Halo, halo widzowie. Witam was w kolejnym odcineczku z G T A Vice City. Jak coś oglądacie, znaczy jak coś oglądacie, jak coś jecie, to smacznego, czy to obiad, kolacja, śniadanie.
What's the problem? Some bars refusing to pay.
Oby było bardzo dobre.
They reckon they're protected by a local gang of thugs.
I zapraszam was do łapkowania, subskrybowania i komentowania.
Don't worry, Tom. Man.
Także bierzemy się za oglądanie.
You call this handling it? You two, off your asses. Let's go.
Dobra, także teraz z grubej rury lecimy.
Get in the car, useless.
Cutsceneczka jeszcze krótsza niż w tym, niż G T A trzy. Także go na see jak to wyjdzie.
I need to be home.
Najciekawsze jest to, że hmm, ten Lance nic nie robi aktualnie. A, <clears throat> a tylko zbija śmietankę z nami, nie? Jak tak dalej pójdzie, to się go odstrzeli i nara. Elo Benz.
What's going on?
Co ja mam z nimi zrobić? Zabić? Mhm.
I'm gonna put so far up your ass.
No dobra.
Come on, move your ass, man. Hurry along.
Your protection needs a little more protection.
Oh, hell, not again. I don't need this crap. These idiots operate out of D B P security around the block.
How about move your ass?
You guys just sort it out amongst yourselves.
D P B.
I'll be seeing you later.
Yeah, yeah, whatever.
Potrzebujemy nowego auta, bo to ma przebite koło. I nas nie ma. A tam sobie jednego Pokemona najwyżej zostawimy. Niech się rozprawi z policją. Żadnego granatu nie mam. Pasli.
God, dude.
I'm a cop, okay?
Dobra, mamy jeden motor. Za drugim będziemy jechać. No, ażem sobie wybrał machinę, co?
Can't believe how badly I
Dobra, nice. Mamy ma- maszynę. Jedziemy. Liczyłem właśnie na tą animację, że wskakiwania. On se dalej stoi. Okej. Pało. Nice. No i całkiem w sumie łatwy ten... Łatwe to zlecenie. Tylko <clears throat> policja jest takim utrapieniem w tym G T A. To mi się nie podoba. Jakby nie ma chyba G T A, w którym policja tak nie dokucza. Mam tutaj na myśli coś takiego, że policja powinna próbować po prostu zatrzymać cię, a nie zabić. I na przykład jest to przez policję stosowany manewr P I T na przykład, jak jedzie się giga szybko, nie? To by było ciekawe, jakby serio tak robili. Jak się wy, jak nie wiecie, jak wygląda manewr P I T, to jest takie uderzenie w tył pojazdu. O, załóżmy w ten tutaj, i on się obraca wtedy, nie?
Tommy, we gotta talk about stuff. Problem, Lance?
It's you, my friend. I feel you're not giving me a fair slice. And more than that, you've been embarrassing me in front of the boys. I can't have that.
Lance, it ain't like that. You've been making mistakes.
Tommy, I'm not your message boy. I'm not your running boy.
Lance, don't screw up and we won't have any problems. I screw up, you can lay into me anytime.
I have a sports car.
Tommy, I done everything for you. You treat me like a fool. Don't do that.
Lance, I won't rip you off or stab you in the back, okay? Just take it easy. This is tough enough without you getting all emotional on me.
Nienormalny czy co?
Trust me. Do you hear me? Do you hear me?
I hear you, Tommy, but I can't take this much more.
Lance, don't be like this. Now I'm warning you. Do you hear me? Just relax. Take a few days off, okay? I'll talk to you.
Nie wiem, dziwny hop. Totalnie.
You moron! What were you thinking? Do you realize what this means? We could all be sunk.
I don't know, the timer must have got screwed. That place was wired to go up like a firework factory. Then somebody tipped off the cops, but everything fell apart.
What's the problem, fellas?
Mike was supposed to torch some place in the mall, but he screwed the fuses, and now the cops are crawling all over it.
Uh, I'm sorry.
We gotta get our stuff and get out of here.
Relax, both of you. Let me think for a second. Tommy Vercetti just doesn't cut and run. The cops are gonna be going over that building with a fine-tooth comb, right? But that takes time. We gotta go in and torch that place ourselves.
Yeah, but...
No one but a cop could get within a mile of that place.
So we go as cops. We gotta get uniforms and we're gonna need a squad car. All thanks to you, Mike.
I'm sorry.
I got it. All we gotta do is lure the cops in with the finger, put them in a lockup, and jump them.
Good plan. Let's go.
All right.
I to jest chyba pierwszy raz, jak będziemy mieli strój...
Okay, Lance, let's get the cops' attention.
E, strój, strój policjanta. Joseph, w ogóle fajna tablica rejestracyjna. Teraz dopiero mi się w oczy rzuciła.
Now that got them really irritated.
Dobra, teraz z policją na głowie powinniśmy dać sobie radę.
Sorry, not
Jadą? Nie, zgubiliśmy ich z oczu.
What do you think?
O, jedzie. No i łatwizna, jak to mówią.
Tie him up and gag him.
Ooh, fits perfectly.
Bit tighter around the crotch, though.
Oh, yeah, yeah, mine too, mine too.
Nice. Ale <laughs> gdzie zniknął ten? <laughs> Radiowóz cały.
Unfreaking believable.
Nie wiem, jak oni to wymyślają, ale jakoś działa, nie?
Easy, brother, no cop drives this bad.
<laughs> Jeszcze się czepia, co za gnój. O, tu jest policji. Tylko policja.
Remember, smile at the other cops.
Hey there, officer. Nice badge.
<laughs>
Badge.
Real smooth, Lance.
Mm, na piętrze to mamy? Nie, tutaj. Na się uczepi-, uczepili tego sklepu.
Okay, timers are set. Five seconds and ticking.
To nie za pięć sekund. To nie było pięć sekund.
Respond to a ten twenty-one North five point. Respond to a ten seventy-one North five point. This was a ten twenty-one North five point. There is a ten seventy-one North five point. Respond to a ten twenty-one North five point. This was a ten twenty-one North five point.
Dobra, musimy się jakoś uporać. Palić gumiaki. Lance sobie poradź.
This was a ten twenty-four
Ja to muszę przynajmniej jedną gwiazdkę z siebie rzucić.
There is a ten twenty-one North five point.
Co za bezużyteczny typ.
North five point. This was a ten thirty-seven North five point. Suspect last seen in a car two door.
Dłużej mógł wsiadać do tego auta. Bez kitu.
Northwest five point. This was a ten seventy-one Northwest five point. There is a ten twenty-one Northwest five point. This was a ten twenty-one Northwest five point. Suspect on foot. There is a ten twenty-one Northwest five point. Respond to a ten twenty-one five point.
Dobra, chociaż tyle.
This was a ten twenty-four Northwest five
Ale tym postaciom brak takiego instynktu samozachowawczego.
five point.
Przecież to jest...
ten twenty-eight Northwest
Jest strzelanina obok ciebie. To nie stoisz jak kloc, tylko próbujesz się ukryć. I szukasz najbliższego wejścia do auta, nie? A nie stoisz, patrzysz, ty... Dasz radę? Money! <laughs> Pomóc ci, czy mogę patrzeć? Nie wiem, przesada. Jakby... Mam wrażenie, że jak jest pisane G T A, to wiele zachowań takich basic jest pomijane. Ja bym właśnie w botach chciał zobaczyć taki instynkt samozachowawczy tutaj, nie? Gdzie naprawdę, wiesz, chcesz przed... N P C chce przetrwać, zrobi wszystko, żeby przetrwać. Bo tak powinno być de facto.
Powinny N P C T mieć właśnie instynkt taki ludzki, żeby jak najbardziej były zbliżone do tego, do nas. No chyba, że ja się nie znam. Wiem, że to też mogło być yy, <clears throat> ciężkie do napisania, not gonna lie. No i tu już żadnej misji nie ma. Jak mnie mam. Zrobimy sobie budkę na lotnisku.
Move that piece of shit!
Zobaczymy, jakie tam zlecenie otrzymamy. W ogóle jaki jest przeskok w kasie, nie? W trójce mieliśmy już na tym,
Watch it!
na takim etapie już dobre pół miliona, a tu sto tysięcy.
Trying to annoy
No tracimy dużo kaski tutaj, nie ma co ukrywać.
Hey man, that's not a parking spot!
Ciekawe, czy będą wyścigi tutaj, bo nie pamiętam, czy były. Wyścigi to byłaby fajna rzecz, mimo. A lotnisko tego pasuje jeszcze lepiej, nie? Żeby tu wrzucić jakiś wyścig.
I know you didn't hit my phone!
O.
Tommy, it's me, Lance.
This is your final warning.
Keep your mouth shut there, Tommy, because I ain't got no time to talk. I ain't interested in what you gotta say. Why should I be? You don't care about me, do you? You gotta look after me a bit better. Give me a spare slice, you know? Hey, Tommy, man, look, hey, I'm sorry. It's just that people patronize me all my life.
Brzmi, jakby coś ćpał.
Treat me like a little kid.
No.
My brother would do that. Please, man, don't do that. I gotta go.
No on ma problemy z banią.
Time to fry bigger fish, Mister Steele. There's a rifle in the foliage to your right. Watch the woman standing on the balcony above the check-in desk. She will walk through the crowd and ask someone the time. You must kill that person, retrieve the case, and take it to the location taped under the phone.
Be careful, all right?
Naprawdę się łatwe, nie?
The homie that was born to be cool. You stop acting so hard. You
O. No dobra.
Wydaje się proste, nie?
Yo, you in my way, dog.
I'm a working girl, not a whore.
Gdzie ona jest? Tam.
Looking for company, big boy?
You think you large or something?
Rypta sobie powoli, pyk, pyk. Wydaje mi się, że gdzieś tutaj może chyba się spotkać, ewentualnie dalej. O, jest.
You better watch yourself.
Wiemy, kto ma teczkę.
Suspect on foot. Report a ten nineteen Central Cuba International. Respond to a ten seventy-one Central Cuba International. Report a ten nineteen Central Cuba International.
Yo, my man, you blocking up the street.
Respond to a ten seventy-one Central Cuba International. There is a ten Central Cuba
Dobra, tędy sobie wyjdziemy.
Stop knocking me, you haha.
International. Respond to a ten one Central Cuba International. Report a ten seventy-one Central Cuba International.
Mam nadzieję, że to wszystkie bronie, nie?
Central Cuba International.
Tam pominąłem? A, jakaś pierdoła pewnie. Dobra, who cares? To jest dosłownie jedna rzecz, nie? No, raczej nam tego nie zabraknie. Morlek nie powinno. Te syreny włączę, bo mnie irytują. I poleciał sto dwa metry.
Suspect in a police car. Report a ten thirty-four De La Habana.
Grzewicowy, no... Wydaje mi się, że zbliżamy się i tak ku końcowi w tym G T A. Jest to giga zdziwienie dla mnie. Jeżeli chodzi o linię fabularną oczywiście, nie? Bo jeszcze przed nami biznesy, misje z biznesów. Będzie tego trochę. Taksówki, salon z autami i co jest jeszcze po tym?
Salon z autami, co jeszcze? I Malibu Club. Mamy trzy takie dodatkowe miejscówy do zrobienia. No, bo już nie mamy miejscówek na mapie do robienia. Ani telefonu, ani nic, także musimy się side questami zająć. Dobra widzowie, na ten moment dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.